Niech wam strefa lekką będzie. Jak dobrze wiecie, jestem znany w internecie z tworzenia nietypowych postapokaliptycznych strojów. No i z racji tego, że dzisiaj właśnie przypada trzynasta rocznica katastrofy w Fukushimie, wybuchu elektrowni jądrowej, stwierdziłem, że warto byłoby budować świadomość o tego rodzaju katastrofach w trochę inny, mniej klasyczny sposób niż po prostu wrzucanie postów na Facebooka czy filmów poświęconych właśnie tej katastrofie. Z tego względu doszedłem do wniosku, że wyjdę wam naprzeciw i stworzę pełen strój samuraja post-apo. Nie ma za co. Z racji tego, że jest to jeden z pierwszych filmów poświęconych nowemu projektowi, czyli tworzeniu strojów post-apo tutaj na moim YouTubie, stwierdziłem, że pierwsze co chciałbym was oprowadzić po warsztacie. I teraz właśnie pokazuję wam pierwszą strefę, ponieważ warsztat mam podzielony na kilka takich stref. Jest to strefa typowo robocza, swoją drogą względem tego, co widzieliście na przykład w tym projekcie, w projekcie postapokaliptycznej maski, no to w międzyczasie miałem już kilka innych warsztatów, miałem dwa na przykład garaże takie jak tamten, a aktualnie jestem w siedzibie na poziomie pierwszego piętra, która ma powierzchnię już ponad sześćdziesiąt metrów kwadratowych, także warsztat się rozwija. No i właśnie z tego powodu mogłem sobie również pozwolić na podzielenie warsztatu na kilka takich stref, kilka takich sekcji, w których tworzę innego rodzaju elementy do cosplayów. Tutaj na przykład właśnie w tym miejscu jest praca, która wymaga największego brudzenia, no, czyli jakieś szlifowanie, spawanie, yy, pylenie i tak dalej. I ta strefa od reszty warsztatu jest osłonięta taką oto folią malarską. Jest to inspirowane drugą częścią Metro. Tutaj właśnie macie przerywnik, jak to wygląda w Metro Last Light. Tam był szpital. Szpital, który był właśnie ozdobiony w ten sam sposób, a właściwie ozdobiony tam po prostu było to chronione. Ja się na tym samym wzorowałem, chciałem mieć ten sam styl i jeszcze te folie będą oczywiście malowane, żeby też miały takie radioaktywne czy ostrzegawcze znaki. Natomiast nie to jest ważne. Ważne jest to, że właśnie tutaj mamy tą strefę brudną, strefę, w której będzie się dużo pyliło. Natomiast teraz chodźcie ze mną, pokażę wam wszystkie pozostałe strefy. Drugą strefą, którą mamy w warsztacie, jest, moi drodzy, tak zwana garderoba, czyli miejsce, w którym przechowuję wszystkie moje gotowe stroje, miejsce, w którym przechowuję materiały do wykonania nowych strojów. No i tutaj wszystko jest skonstruowane w oparciu o cztery takie oto regały, na których położyłem deski. Na tych deskach natomiast położyłem wszystkie moje akcesoria do strojów, a między deskami zawiesiłem grube, porządne wsporniki, na których właśnie mogą wisieć albo materiały w formie ubrań do przeróbek, albo tak jak tutaj z tyłu, materiały, które już zostały przerobione, które już czekają na zakup.
No jak widzicie, wygląda to całkiem fajnie. I jeszcze jedna strefa, która tutaj będzie, jest tam, gdzie teraz znajduje się aparat, ale o niej poopowiadam wam na końcu. Na ten moment chodźmy do strefy szycia. Obecna strefa szycia, przyszła strefa tak zwana chill and work, czyli miejsce, w którym będzie można trochę odpocząć, trochę popracować. Ma być to miejsce właśnie mieszane, w którym będą działy się takie bardziej czyste rzeczy, w których sprzątanie nie będzie wymagało zamiatania, tylko na przykład właśnie zebranie nici, zebranie wyciętych materiałów, zapakowanie tego do śmietnika i to już będzie gotowe miejsce po prostu, żeby można sobie tutaj usiąść, w spokoju odpocząć po pracy głównie właśnie w strefie warsztatowej. Yy, tak jak widzicie, z tyłu jest manekin, za mną tutaj jest już rozłożona maszyna do szycia. Yy, no i tutaj miejsce jest jeszcze przygotowywane, tam ma stanąć jeszcze kanapa, jakiś stolik, trochę takich udogodnień właśnie pod strefę chill. No natomiast pod strefę work mamy tutaj wszystko, co potrzebne, czyli mamy biurko, mamy z tyłu kolejny taki element, gdzie można sobie coś położyć. Jest to oparte o, o stare, nieużywane już rusztowanie konstrukcyjne, to takie, w którym, no budowlane po prostu rusztowanie. I tam również dużo rzeczy można sobie poukładać, także to jest idealne miejsce po prostu właśnie do takiego, takich czystszych prac warsztatowych, tak to nazwijmy. Zaraz naprzeciwko strefy Chill and Work witam się z wami i będę się witał co odcinek o otoczeniu tego właśnie mutanta oraz Cześka na tle znaku firmowego Nuclear Custom oraz plakatu zapowiadającego książkę. Jak już wiecie, książka miała swoją premierę, widzieliście to w poprzednim materiale. Natomiast właśnie, to jest miejsce, w którym będę się z wami witał, chyba że najdzie mnie taka myśl, żeby zrobić jeszcze ładniejsze studio fotograficzno-filmowe, studio nagrań. Na ten moment jest to w taki sposób yy, zagospodarowane i w taki sposób zostanie to na kilka serii, kilka odcinków na pewno. Natomiast gdzie może takie studio powstać? Chodźcie, pokażę wam, co dalej tutaj czeka na was w warsztacie. A ty, wujku Benie, bądź grzeczny. No i właśnie w tym momencie znajdujemy się w owej niezagospodarowanej strefie. Przede mną jest garderoba, po mojej prawej stronie jest strefa warsztatowa, natomiast tam, gdzie wy teraz stoicie, jest strefa do nagrań, czołówek wszystkich filmów, a za wami jest strefa chill and work. Także już macie mniej więcej pojęcie, jak wygląda mój warsztat na tą chwilę. Są jeszcze problemy delikatne z tą ścianą. Jak widzicie, ona jest pełna zacieków. Nie wiem dokładnie, czy ją taką zostawić, czy ją przemalować. Chciałem na tej ścianie powiesić moje repliki broni białej, repliki broni palnej, A S G i tak dalej. Jednak no nie wiem właśnie z racji tego, że po drugiej stronie, jak miałem warsztat tej ściany, no to ta ściana spowodowała, że trochę rzeczy mi zapleśniało, ponieważ niestety, ale sufit jest tutaj jeszcze do naprawy. Właściciel ma się tym niedługo zająć, jak tylko będą jakieś cieplejsze dni. I zastanawiam się właśnie, czy na ten moment przywieszać jeszcze te dwie tutaj tablice do wieszania broni białej, czy na razie to zostawić, czy zostawić w ogóle tą ścianę w takim stanie, w jakim jest, iście postapokaliptycznym, czy jednak odmalować ją na biało i na przykład tutaj nie przenieść studia fotograficznego.
No nie wiem jeszcze, jak macie jakieś pomysły, możecie dać info w komentarzu, chętnie się co do waszych rad dostosuję. Natomiast teraz, skoro już wiemy, co gdzie jest i macie o tym doskonałe pojęcie, no to chodźcie, zabierzmy się wreszcie do roboty i popracujmy nad strojem postapokaliptycznego samuraja. No i jakby tak, ja zdaję sobie sprawę z tego, że to już jest ponad pięć minut filmu yy, i to jest poświęcone tylko oprowadzaniu po warsztacie, jednak jest to ważne miejsce, w którym wy często będziecie zawitali jako goście tego kanału. Yy, chciałem wam po prostu pokazać, jak to wszystko wygląda, zanim zabierzemy się tak stricte za tworzenie zbroi postapokaliptycznego samuraja. I w ogóle mam już tutaj gotowy pewien projekt, który myślę, że wykorzystam. Jest to taka kamizela, którą zrobiłem w zeszłym tygodniu. Zastanawiałem się dość długo na temat tego właśnie, do czego ją wykorzystać, jednak chyba właśnie najlepszą opcją będzie, żeby ją użyć do właśnie tego stroju.
Everybody dance. Everybody dance.
Ain't nobody body stopping.
Dzień drugi pracy nad kostiumem postapokaliptycznego samuraja. Czas zacząć. Wczoraj udało mi się zrobić, jak widzicie, całą tutaj kamizelkę, wystylizować ją idealnie w ten sposób, żeby była jak najbardziej postapokaliptyczna oraz pomalowaliśmy pas. Dzisiaj natomiast, moi drodzy, zajmiemy się tworzeniem zbroi. Wczoraj przygotowałem już pierwszy element. Element wygląda w ten sposób. Jest to, jak widzicie, dość ruchoma płyta. I takie płyty chcę dać tutaj o dwie na ramiona. No i dodatkowo do tego jeszcze będą większe tutaj zabezpieczenia. Yy, będzie zbroja na klatę, będzie zbroja na plecy, ale to wszystko już zobaczycie w tym materiale. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziewięć po drugiej stronie.
No i tak, jak widzicie, strój zaczyna już jako tako wyglądać. Tutaj teraz brakuje jeszcze, bo zacząłem robić już właśnie jedną, ten jeden boczek, jedną zbroję. Druga zbroja, mam tutaj ją zrobioną, ale jeszcze nie jest przyczepiona. Zastanawiam się właśnie, jak to zrobić i zobaczcie tylko na to. Jakby tutaj dodać coś takiego, no to spójrzcie, jak to pięknie wygląda. Tutaj bym jeszcze prawdopodobnie wydłużył to, żeby było ciut dłuższe, żeby zakrywało jednak całą klatę. No i zobaczcie, jak dobrze wygląda tutaj ta zbroja, taka płytowa. Plus takie coś będę musiał uszyć jeszcze tego więcej. To jest w ogóle mega fragment, taki ruchomy jest, bardzo komfortowy będzie do noszenia. I zobaczcie, jak to dobrze będzie jeszcze się komponowało, jak to się przyczepi tutaj na boczki. Tylko że oczywiście musiałoby być dłuższe, nie? Ale spójrzcie na ten bok. No idealnie to będzie wyglądać. Tak jak wam obiecałem, prezentuję teraz cały strój. Mamy tutaj płyty, ale dodatkowo poszalałem trochę na motywach, zrobiłem maskę i zrobiłem właśnie tutaj takie koło, które bardziej zabierałem ze zbroi perskiej. Niemniej jednak całość wygląda całkiem fajnie, jak widzicie. No i daje to takiego klimatu postapokaliptycznego. Jeszcze dodatkowo można maskę zdjąć i też wygląda fajnie, w sensie kaptur zdjąć. O. Opa.